Podjazd na ten beat i tak powstaje tu hit, że termit to jest git, więc powstaje niezły dziś. Ej, wychodzę na powierzchnię, na lądzie życie jest najpiękniejsze, chociaż na tych ciemnych statkach też z banderą. Dobrze jest i wchodzimy na bitce z siekierą. Mówię ci, człowieku, sto procent hetero, się wpierdalam tak jak potrafię, no to elo. Może co mi powiesz, ziomek, co jest grane? Prosto na membranę, nadal to podaję. Przy swoim zostanę, serce bije dosyć dobrze. Masz tu ode mnie zajebisty progres. Człowiek, noże nie idą tu w obieg. Chociaż po nożu się chodziło nieraz gorzej. Było różne stany, dobrze to pamiętam. Dzisiaj siada puenta, tak jak major Specnaz. Mówię ci prawilnie, no bo zawsze to zajawka. Hip-hop jak i trawka, od znienacka się wpierdalamy, tak jak punchline. Siad kozak, więc zawsze bez hafta. Raz, dwa, trzy, no i ta muzyka. Raz, dwa, trzy, schemat, stylistyka opisana z serca, wiesz to dobrze, łap tu mordo, progres, wszystko będzie mądrzej. Może nie najlepszy, może nie najmądrzejszy, może bez szkoły, może też nie najpiękniejszy, ale pewny wariat, tak jak pewny wariant może. Łap to tak, jak w ruch pójdą noże. Albo spierdalać, albo wyjeb plombę. Wszystko będzie tak, zawsze dobrze. Mówię ci, człowieku, wena, motywacja. Dzisiaj dobry trening siada jak reinkarnacja. Pozdro to Gliwice, K D S-y zawsze nawijają. Dobrze tak, więc składamy to w całość. Zajebiście śmiało, zapodają to nagrane, więc prosto na membranie. Mówię ci, człowieku, dawaj tą muzykę. Bardziej tak i popraw stylistykę, dykcja, która do poprawki będzie nie najlepsza, ale łap to, bo technika jeszcze jest pewniejsza. Bit się zaraz kończy, ziomuś to nawinął. Najważniejsze, że jeszcze żeś nie zginął, żeś się żeś nie poddał. Spraw to tak, osi rozstaw jest pozytywny, morda. Bang, bang, mamy to nagrane, więc nadal to zostanie. Prosto, nie mów, że ja nie, że to nie ma sensu, bo wiem, co jest grane.